C Q SOTA, C Q, C Q SOTA, Oscar Kilo slash Sugar Oscar nine Papa Portable C Q SOTA. Cześć, dzień dobry, tu Stefan Olga dziewięć Paweł Mariusz. Dzisiaj mamy siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego, godzina jedenasta pięćdziesiąt. E, tutaj z Maćkiem e, z Q dziewięć Natalia, Irena, Stefan. Wybieramy się na Jawornik Wielki. Mm, z oznaczenia soty Oscar Kilo łamane na mm, Mike Olga zero dziewiętnaście. Czy tam Olga Karol łamane Maria Olga zero dziewiętnaście. Mm, samochód zostawiliśmy na wysokości sześćset dziewięć metrów nad poziomem morza na parkingu, tam gdzie się dało najwięcej podjechać. Mamy jakieś jeden dwa kilometra, trzysta metrów przewyższenia plus minus. No i tak idziemy do góry i, e, i, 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 i chcemy aktywować go dzisiaj. No nic, zaczynamy wycieczkę i idziemy do góry. Taki widoczek, a, idąc na Jawornik Wielki. Tutaj obok jakiś szczyt z jakąś drogą. Ładnie. Tam z daleka chyba Łysa Hora albo coś.
Łysa chora.
Chyba.
To jest nie łysa.
No a tu już jest przetrzebione. Przetrzebione, ale już zalesione tutaj zbocze. No cóż, idziemy do góry. Przed nami tu i aż tam, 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 aż do góry. Jak na razie idziemy asfaltem. Od pozostawienia samochodu cały czas. E, może się źle idzie, ale cały czas pod górkę. Wymagający szczyt dzisiaj. Ale za to piękna pogoda, słoneczko świeci. Z niebieskiego szlaku weszliśmy w zielony. Tak to tutaj wygląda teraz. Idziemy cały czas lasem, chyba prawdopodobnie bukowym. I cały czas jest pod górkę. Ludzie już schodzą. Jak na razie idziemy pod górę z przestojami. W prawo, w lewo. Droga wije się aż tam do góry. Tak to tutaj wygląda. Przewyższenia jest trochę, ale mamy jakieś sto, może sto dwadzieścia metrów do końca e, szczytu. Więc szczytujemy do góry. Po czterdziestu pięciu minutach od pozostawienia samochodu Wielki Jawornik zdobyty. Szukamy miejsca. Ludzi opór. A chata jakaś, czy tam schronisko. A my idziemy szukać jakiegoś miejsca na to, żeby rozbić antenę.
I pobawić się w krótkofalarstwo. Tutaj, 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 może tam wyżej. Nie wiem. Fajna miejscówka. Jest tutaj ławeczka. A idziemy jeszcze wyżej, może coś będzie wyżej, nie będzie żadnych przeszkód i tak dalej. Więc szukamy miejscówki. Tak rozłożona e, radiostacja e, w takiej altance e, koło wieży widokowej. Już jestem zaspotowany, więc zabieram się za załączności. O, małe te problemy techniczne. I będziemy zaraz logować łączności. Frequencies news. C Q SOTA, C Q, C Q Summit on the air. This is Oscar Kilo slash Sugar Oscar nine Papa Portable C Q SOTA. Yes, Dinos, uh, good, uh, good morning, good afternoon. Uh, my name is Mario. Reference Summit uh, Oscar Kilo uh, slash Mike Oscar zero one nine. Okay.
Roger, Roger, Mario, Mario. Uh, your signal report is five and six, five and six, uh, with a lot of noise from the side station. Anyway, Sierra Victor three, India Echo Golf, seventy-three, seventy-three, Mario, bye bye.
Yes, very. Your, your signal is very strong modulation, five nine. Thank you, seventy-three. Uh, C Q SOTA, C Q, C Q SOTA, Oscar Kilo slash Sugar Oscar nine Papa Portable C Q SOTA. Echo Alpha one Delta Hotel Bravo, good morning, five nine. Thank you, seventy-three, bye bye. Uh, C Q SOTA, C Q Summit on the air. This is Oscar Kilo slash Sierra Oscar nine Papa Portable C Q SOTA. Golf Whiskey Zero, uh, go, uh, Radio Quebec Charlie. Uh, good, good afternoon, five nine.
Roger, Roger, thank you for the five nine. You also five nine in County well. Seven three, good luck with the activation.
Thank you, seventy-three. Q R Z.
Sugar Mike five, Lima, November Echo.
Sugar Mike five in Lima, November Echo. Good afternoon, five nine.
Roger, Roger, Sugar Mike five, Lima, November Echo. Good afternoon, Mario. Thank you for five by nine. You are five by nine, over.
Yes, thank you. Thank you, seventy-three. Have a nice day.
seventy-three, thank you.
Echo Alpha two Delta Tango. Good afternoon, Manuel. five by seven.
Thank you, bye bye. Q R Z, this is Oscar Kilo slash Sierra Oscar nine, Papa Portable, C Q SOTA. E, taki widoczek e, tutaj na Jaworniku Wielkim. E, tutaj jest stacja przekaźnikowa i niby schronisko. Ta stacja przekaźnikowa troszeczkę nam bruździła i robiła zakłócenia na dwójce. A tu taka ładna panorama. E, poziom chmur też taki nie za wysoki. I tak to ładnie wygląda. Nic. Schodzimy i idziemy do auta, idziemy do domu. Chciałem podsumować łączności tutaj na e, Jaworniku Wielkim. Z oznaczenia SOTA Olga Karol Maria Olga zero dziewiętnaście. Właśnie w tej tutaj e, altance mieliśmy rozłożoną e, radiostację. Bardzo dzisiaj zimno, to znaczy wieje okrutnie e, i udało mi się tutaj zrobić e, tylko osiemnaście łączności, siedem łączności na e, dwójce, na dwóch metrach i jedenaście łączności na e, dwudziestu metrach. E, schodzimy na dół. E, jest trochę przed nami drogi, później do domu, no więc ja się tutaj e, mogę powiedzieć mm, żegnam. No i do usłyszenia. E, dziękuję wszystkim łowcom, aktywatorom i do następnych spotkań. Tu Stefan Olga dziewięć Paweł Mariusz. Cześć, do widzenia, siedemdziesiąt trzy. Hej.